Siódmym. Za chwilę to zobaczymy na ekranach. Potwierdzenie, Simon Ammann, no, bliski czołowej dziesiątki, bo tylko dziesięciu zawodników pozostaje do zakończenia rywalizacji. W najgorszym razie siedemnaste miejsce Dawida Kubackiego, dwudzieste pierwsze, bo w tym momencie jedenaste zajmuje Maciek Kot, no ale przed nami jeszcze czterech biało-czerwonych, których zobaczymy w tej grupie kończącej dzisiejszą rywalizację na Grosse Titlis, bo to będzie czołowa dziesiątka po pierwszej serii, a na razie lider konkursu, awans ogromny z dwudziestego ósmego miejsca Simon Ammann, ale ten drugi skok rzeczywiście świetny, sto trzydzieści cztery metry.
No tak, plus osiem punktów dostał Simon Ammann, więc też miał niekorzystne warunki, no ale nie takie jak pozostali. Natomiast to jest klasa, to jest doświadczenie, to jest umiejętność radzenia się. No i sobie. No i najlepsza dziesiątka. Fannemel, Loitzl, Murańka, Stoch, Ingvaldsen, Diethart, Żyła, Janda, Bardal i prowadzący po pierwszej serii Jan Ziobro. Mówiłeś o tym, Marku, czterech biało-czerwonych. Ta pierwsza dziesiątka i ten finał pierwszego konkursu w Engelbergu. O, wielkie emocje przed nami.
Rozpoczyna, proszę Państwa, Anders Fannemel, reprezentant Norwegii. Trzech Norwegów w tej czołowej dziesiątce. Na dziesiątym miejscu klasyfikowany Fannemel. Pierwszy skok sto dwadzieścia dziewięć i pół metra. Strata do prowadzącego Jana Ziobro dziewięć i dziewięć dziesiątych punktów. No i daleko, jest powyżej stu trzydziestu metrów. Zadowolony Aleksander Stöckl, trudno się dziwić, to był świetny skok reprezentanta Norwegii. Taka sama odległość, jaką wcześniej uzyskał Jan Ziobro w pierwszej rundzie i w drugiej prowadzący do tego momentu Simon Ammann. No ale myślę, że będziemy mieli zmianę lidera. sto trzydzieści cztery metry, dobre noty sędziowskie, cztery po osiemnaście i pół punktu. Wiatr nieco słabszy, około sześć dziesiątych metra na sekundę z tyłu skoczni. No i Fannemel będzie chyba nowym liderem. Tak jest, a więc zmienia na prowadzeniu bardzo długo liderującego Simona Ammanna. Ma nad Szwajcarem tylko sześć dziesiątych punktu przewagi.
Ale wygrał. Ale wygrał ze Szwajcarem Anders Fannemel w tej chwili jest numerem jeden. Zastanawiam się, czy znowu jury nie obniży teraz rozbiegu. No ale nie, jak na razie cały czas siedemnasta belka startowa. Wolfgang Loitzl, dziewiąte miejsce po pierwszej serii, ależ teraz poszybował Wolfgang Loitzl. No tutaj bitwa na...
Tak jak wczoraj w kwalifikacjach.
Od... Tak, tutaj bitwa na odległości zapowiada się przednia. sto trzydzieści trzy i pół metra, potrzebował stu trzydziestu trzech i pół, stu trzydziestu czterech do tego, by objąć prowadzenie, by pokonać Andersa Fannemela. Wysokie noty, ależ cztery dziewiętnastki, jedna osiemnaście i pół, tylko plus siedem i siedem, a więc będzie miał plus cztery dziesiąte. Ta rekompensata tylko cztery dziesiąte punktu.
No przypomnijmy, rekord tej skoczni. No i czy zostanie przekroczona ta kreseczka? Wygląda na to, że oto nowy lider Wolfgang Loitzl na miejscu pierwszym. Tak jest, przewaga o dwa i trzy dziesiąte punktu nad Andersem Fannemelem.
A za chwilę, proszę Państwa, Klemens Murańka, nasz dziewiętnastolatek z Zakopanego, wicemistrz świata juniorów z ogromną szansą, aby uzyskać najlepszy wynik w historii, niedługiej historii występu w Pucharze Świata. Do tej pory to było dwudzieste pierwsze miejsce. Teraz po pierwszej rundzie jest na ósmej pozycji. Skoczył sto trzydzieści metrów w bardzo ładnym stylu. No miejmy nadzieję, że nie spali się psychicznie, że to będzie także dobry występ reprezentanta Polski. Klemens Murańka, niezła prędkość na progu. Jeśli nie spóźnił wybicia, będzie daleko. Jest! Brawo! No znakomicie wytrzymał obciążenie psychiczne, nie spalił się i pokazał nam, że jest zawodnikiem, jak mówił prezes Apoloniusz Tajner, już ukształtowanym i może skakać daleko. sto trzydzieści cztery metry, a więc taka sama odległość jak Fannemela, jak wcześniej Simona Ammanna, jak w pierwszej rundzie Jana Ziobro. Świetny styl, bardzo wysokie noty, są dziewiętnastki, są noty po osiemnaście i pół punktu. Wiatr wiał z tyłu skoczni z prędkością siedem dziesiątych metra na sekundę. Czy będzie liderem Klemens Murańka? Ale tak jest, tak się wydaje, że powinien być liderem, czyli najlepszy wynik w karierze, w historii jego występu w Pucharze Świata. Brawo, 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 jeszcze raz brawo.
O punkt Klemens Murańka wyprzedza Wolfganga Loitzla, ależ zmieniły się teraz warunki. W tej chwili już nie wieje tak mocno, w tej chwili te warunki pozwalają daleko skakać. Kamil Stoch, sto dwadzieścia dziewięć metrów w pierwszej serii, sto trzydzieści pięć i pół musiałby skoczyć. Stać go na to, by poszybować daleko, by znaleźć się w ścisłej czołówce. Proszę zobaczyć, jak daleko ląduje Kamil Stoch. Ależ kapitalny konkurs w wykonaniu biało-czerwonych. Jaka to jest odległość? sto trzydzieści siedem i pół metra. Tak daleko nikt w tym konkursie jeszcze nie skoczył. To jest atak na pierwsze miejsca w dzisiejszym konkursie w wykonaniu Kamila Stocha. Bardzo wysokie noty, same dziewiętnastki, jedna dziewiętnaście i pół, do tego dziewięć punktów dodanych za wiatr, minus siedem i trzy. Będzie prowadził Kamil Stoch, na drugim miejscu będzie Klemens Murańka. Pięknie, brawo, brawo, brawo. Rewelacyjny występ Kamila Stocha. Popatrz, Marek, na noty.
No znakomite rzeczywiście, ale styl był przepiękny, odległość rewelacyjna. No i oczywiście prowadzenie dosyć wyraźne, prawie dziewięć punktów przewagi Kamila nad Klemensem. Dwóch Polaków na czele, trzeci Wolfgang Loitzl. Do zakończenia konkursu pozostaje nam sześciu zawodników. Szósty po pierwszej rundzie Ole Marius Ingvaldsen, reprezentant Norwegii, sto dwadzieścia dziewięć i pół metra w pierwszej kolejce. No ale zawiesił ogromnie wysoko poprzeczkę Kamil Stoch. Trzeba skakać bardzo, bardzo daleko, aby go pokonać. Skacze daleko, ale nie tak daleko, aby wygrać z Kamilem Stochem. Ole Marius Ingvaldsen. No ale można powiedzieć, że to są Dobre występy Norwega. Było sto dwadzieścia dziewięć i pół metra, teraz sto trzydzieści dwa metry. No ale to może oznaczać, że nie wyprzedzi Kamila Stocha, to raczej pewne. Może także przegrywać z Klemensem Murańką. Różnice punktowe między zawodnikami klasyfikowanymi na tych miejscach w pierwszej dziesiątce są naprawdę niewielkie. Ingvaldsen na miejscu czwartym, za Kamilem Stochem, za Klemensem Murańką, za Wolfgangiem Loitzlem.
Ależ emocje, oto Kamil Stoch, on prowadzi, jego łączna nota dwieście sześćdziesiąt dziewięć i dwie dziesiąte punkta. Jeszcze przecież mamy dwóch Polaków, Piotr Żyła czwarty, Jan Ziobro prowadzący po pierwszej serii. A tymczasem na piątym miejscu Thomas Diethart, reprezentant Austrii, dwudziestojednoletni skoczek. To także może być jego najlepszy występ w karierze jak do tej pory. dwudzieste ósme miejsce w Innsbrucku w dwa tysiące jedenastym roku. No i Thomas Diethart w powietrzu sto trzydzieści, sto czterdzieści metrów musiałby poszybować. Jest dobry skok, świetny, ale nie tak daleki, by pokonać Kamila Stocha. Kamil pnie się w klasyfikacji, musiałby sto trzydzieści trzy metry skoczyć, by ewentualnie nawiązać rywalizację z Klemensem Murańką. Jest sto trzydzieści pięć i pół. No a więc wygląda na to, że Thomas Diethart zaatakował drugie miejsce klasyfikacji jak na razie tego konkursu.
No, świetny występ Dietharta rzeczywiście wczoraj w kwalifikacjach bardzo dobrze skakał. No, miał dosyć mocny wiatr z tyłu skoczni, prawie metr na sekundę, sporo dodanych punktów. No i biorąc pod uwagę, że tak naprawdę to jest drugi debiut tego zawodnika w Pucharze Świata, to rewelacyjny występ. Drugie w tym momencie miejsce za Kamilem Stochem, przed Klemensem Murańką. No ale strata do Polaka jeden i dwie dziesiąte punktu, ale już kolejny biało-czerwony. Piotr Żyła, sto trzydzieści i pół metra w pierwszej serii, czwarte miejsce, tylko siedem dziesiątych punktu traci do trzeciego Jakuba Jandy. Było już zwycięstwo w Oslo wspólnie z Gregorem Schlierenzauerem. Było trzecie miejsce w Planicy. Może będzie trzecie podium w karierze dla Piotrka Żyły. Popatrzmy, nie spóźnił odbicia, wiatr mocny z tyłu skoczni, nie przeszkadza Polakowi. Trochę przeszkodził, no ale to jest dobry skok. To jest dobry skok Piotrka. Nie tak daleki jak Kamila, chyba nie tak daleki, aby pozwolił mu na miejsce w czołowej trójce, ale sto trzydzieści jeden i pół metra. Dwa równe, dobre skoki. Ten pierwszy w zdecydowanie bardziej korzystnych warunkach, ten drugi przy wietrze ponad metr, prawie metr i dwie dziesiąte metra na sekundę z tyłu skoczni. Troszkę problemów przy lądowaniu, nieco zachwiane, obniżone noty sędziowskie, no ale w tym momencie jest na trzecim miejscu, a więc Kamil Stoch pierwszy, Piotr Żyła trzeci, Kamil Murańka na miejscu, Klemens Murańka na miejscu czwartym.
Klemens. Trzech Polaków w pierwszej trójce, a tymczasem już tylko najlepsza trójka po pierwszej serii. Jakub Janda, on wygrał tutaj sześć lat temu, przepraszam, w dwa tysiące szóstym roku, a więc dawno, to jest siedem lat temu. To również jest rok, kiedy wtedy po raz ostatni tak naprawdę stawał na podium w zawodach Pucharu Świata. Teraz przed ogromną szansą, jeżeli nie pokona Kamila Stocha, a nie pokonuje, oznacza to, że Kamil Stoch będzie na podium w Engelbergu. Tak jak przed rokiem, tak również teraz.
Jakub Janda, jeżeli Kamil Stoch zajmie drugie miejsce w dzisiejszym konkursie, z naszych wstępnych wyliczeń, Marku, wynika, że będzie liderem klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Kuba sto trzydzieści jeden i pół metra, a więc nie wyprzedzi ani Kamila Stocha, ani myślę Piotrka Żyły, ani Klemensa Murańki. Noty od sędziów wysokie, są dziewiętnastki trzy. Na trzecim miejscu jednak Jakub Janda, a więc wyprzedził Piotrka Żyłę i Klemensa Murańkę. Kamil Stoch na prowadzeniu, już co najmniej trzeci w dzisiejszym konkursie.
Dwóch zawodników pozostaje do zakończenia rywalizacji. Najlepszy z Norwegów, Anders Bardal, wygrywał tutaj w przeszłości, stawał na podium, przepraszam, nie wygrywał, ale nie, wygrywał, raz był trzeci, a teraz po pierwszej serii na drugim miejscu traci tylko dwie dziesiąte punkty do prowadzące, do prowadzącego dwie dziesiąte punktu do prowadzącego Jana Ziobro. Anders Bardal, ogromna szansa na kolejne w karierze zwycięstwo. Jest bardzo daleko! Nie było telemarku, ale ustał ten skok, nie było podpórki, no ale myślę, że noty sędziowskie będą niskie, tylko że odległość sto czterdzieści metrów, a więc znakomity skok Andersa Bardala. Jeśli chodzi o odległość, wiatr miał nieco słabszy, noty sędziowskie niziutkie, od piętnastu, od czternastu nawet i pół punktu do szesnastu, a więc sporo straci Bardal tym lądowaniem. Będzie miał dodane tylko dziewięć, pięć dziewięć dziesiątych punktu za wiatr. No i co to będzie oznaczało? Proszę popatrzeć, noty sędziowskie niskie. Jak pojedzie nam ta zielona strzałeczka, nie będzie liderem, e, chyba nie będzie także na miejscu drugim. Popatrzmy, Anders Bardal jest jednak drugi, ale Kamil Stoch o dziewięćdziesiąt punktów przed Norwegiem. Co najmniej drugie miejsce, dwa razy już było drugie miejsce Kamila, a może będzie zwycięstwo dwóch Polaków możemy mieć na podium, proszę Państwa.
Najważniejsze, Jan Ziobro po pierwszej serii prowadzący. Świetny skok, sto trzydzieści, ba, świetny, znakomity, sto trzydzieści cztery metry. Teraz sto trzydzieści sześć e, musi skoczyć. Polak już na pewno wygrał konkurs, do tego nie ma wątpliwości, ale szybuje Jan Ziobro! Skoczył, skoczył, poleciał znakomicie i wygrywa pierwszy w karierze konkurs Pucharu Świata. To jest jego skocznia. Od początku skakał tutaj rewelacyjnie, a teraz sto czterdzieści jeden metrów, dwóch Polaków na dwóch pierwszych miejscach.
Wyrównany rekord skoczni.
Takiej sytuacji w historii polskich skoków jeszcze nie mieliśmy.
Niesamowite, no wytrzymał presję wspaniale, naprawdę jestem pełen uznania dla tego chłopaka. Trudne warunki, siedem dziesiątych metra na sekundę, wiatr z tyłu skoczni. Oto lądowanie oczywiście nie najlepsze, noty niezbyt wysokie, no ale odległość sto czterdzieści jeden metrów, wyrównany rekord skoczni Simona Ammanna, Jana Ahonena. To jest niesamowite. Kamil Stoch, Jan Ziobro i proszę Państwa, jaka jest końcowa sytuacja?
Pierwszy!
Jest Jan Ziobro!
<laughs>
Krzysztof Biegun, wielkie, wielkie zaskoczenie w Klingenthal. Teraz Jan Ziobro, pierwsze w karierze zwycięstwo w zawodach Pucharu Świata. Kamil Stoch na drugim miejscu.
Przypomnijmy, Do tej pory dziewiąte najlepsze miejsce Janka w Klingenthal w ubiegłym sezonie. Jedyne punkty Zakopane, dwudziesty wcześniej w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy zaczynał trzydziesty dziewiąty w Lillehammer, piąta dziesiątka, a to jest jego sezon. Rozpoczął się znakomicie. No i teraz w Engelbergu Jan Ziobro wygrywa konkurs. Kamil Stoch drugi, Piotr Żyła szósty, Klemens Murańka siódmy. Ileż tutaj życiówek padło podczas tego dzisiejszego konkursu. A wielkie, wielkie wielkie.
Proszę popatrzeć, proszę Państwa, coś pięknego, coś pięknego. Jan Ziobro pierwszy, Kamil Stoch drugi, Piotr Żyła szósty, Klemens Murańka siódmy. Oto jest konkurs historyczny, to jest naprawdę coś wspaniałego. Jeszcze mamy Polaków na dalszych miejscach.
Konkurs marzeń.
Dawid Kubacki na siedemnastym miejscu, w trzeciej dziesiątce będzie jeszcze Maciek Kot. Sześciu Polaków punktuje, czterech w czołowej czwórce, dwóch na pierwszym i drugim stopniu podium.
dwudziesty pierwszy.
No tylko się cieszyć, tylko bić brawo, no bo naprawdę jest za co. Brawa dla Łukasza Kruczka, brawo dla całego sztabu szkoleniowego pracującego także z tymi pozostałymi kadrami.
Zbyszek Klimowski, tak, Maciek Maciusiak, Grzesiek Sobczyk, Grzesiek Sobczyk, no wszyscy, którzy przyczynili się, znakomita atmosfera panująca w naszym zespole. Podkreślamy to od początku. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
No ale poza tym, Sebastian, to o czym też wielokrotnie mówiliśmy, jest grupa ludzi, którzy pretendują do tego, żeby znaleźć się w reprezentacji. Ta walka o to, by znaleźć się w reprezentacji na igrzyska, jest naprawdę niesamowita. Ja szczerze powiedziawszy, nie zazdroszczę Łukaszowi Kruczkowi za kilkanaście dni dokonania wyboru kadry na Soczi, bo nie będzie to sprawa prosta.
Nie będzie. Łukasz powiedział, że po dziewiętnastego stycznia ogłosi oficjalną kadrę na Soczi, po tych konkursach u nas w kraju, po Wiśle, po Zakopanem, ale to dopiero przyszłość, teraźniejszość jest jakże piękna, jakże wspaniała, jakże cudowna dla nas. Oto zwycięzca, triumfator Jan Ziobro Polscy kibice zajmuje się.
Współpracuje z naszymi zawodnikami, przeszczęśliwi wszyscy w Engelbergu.
No i to, o czym mówiliśmy, Kamil Stoch liderem klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, osiem punktów przed Gregorem Schlierenzauerem, a w trzecim miejscu Anders Bardal, ciasno tutaj z przodu, osiem punktów. Ta dwójka odskoczyła troszeczkę pozostałym. Piotr Żyła jedenasty, ex aequo z Robertem Krańcem, a więc Maciej Kot czternasty, piętnasty Jan Ziobro, dziewiętnasty Krzysztof Biegun. Biało-czerwono zrobiło się podczas w tej klasyfikacji generalnej. No i skok tego, który od jutra będzie skakał w żółtej koszulce lidera.
No pięknie Kamil Stoch w tej finałowej serii. Dwa bardzo dobre skoki Jana Ziobro. Znakomita podstawa Klemensa Murańki. Świetne dwa skoki Piotrka Żyły. No cóż tutaj więcej
I feel I can, I can today.
Troszeczkę.
This is a, this is my day.
Ale czułem, że, że mogę, że mogę, że mogę skoczyć daleko.
Ah, we don't know.
Tak, myślałem, że to będzie mój dzień.
Tomorrow I, I want to take uh, two, only two jump, two good jumps in the in the competition.
Myślałem o tym, no moim planem było tylko, tylko dwa dobre skoki, dwa dalekie skoki, no i ten swój plan Jakub Ziobro. Oto e, Tak, Jan Ziobro zwycięzca.
Jan Ziobro. Bierze potem żółtą kamizelkę, właśnie już ma ubraną żółtą kamizelkę lidera klasyfikacji generalnej Pucharu Świata.
Grzesiu Sobczyk już. <laughs>
No proszę Państwa, mówiliśmy o tym, kiedyś Adam Małysz tutaj wygrywał. Raz był drugi, trzy razy był trzeci. Gdy kończył karierę, wydawało się, że może być w naszych skokach pustka.
Jan Ziobro dołącza do tej grupy, w której jest Adam Małysz, w której jest Krzysztof Biegun, w której jest oczywiście Kamil Stoch, Piotr Żyła, Anders Bardal dzisiaj miejsce trzecie.
Piotr Żyła także.
Bardzo dobre skoki, sto czterdzieści metrów. To naprawdę była zawieszona.
No, gdyby miał lepsze lądowanie, to być może, być może, bo przecież przegrał niewiele e, z Kamilem Stochem, tylko dziewięć dziesiątych punktu.
Kto wie, kto wie. Dziesiątych punktu. Kamil drugi.
Kamil na drugim miejscu i proszę Państwa, proszę posłuchać. Jan Ziobro, zwycięzca dzisiejszego konkursu na przepięknej, przedświątecznej skoczni w Engelbergu podnóża góry Titlis.
Ja. Jak do tej pory tylko dwukrotnie w karierze wskakiwał do finałowej trzydziestki. Raz był w dziesiątce e, właśnie w Klingenthal i oto teraz kolejne miejsce na podium. Jan Ziobro, Kamil Stoch, Anders Bardal.
No i chyba za chwilę zapowiada się szalenie interesująco.
No,
Wysokie nagrody finansowe, także za zwycięstwo w kwalifikacjach, system K O. O, dużo, dużo emocji.
no taktyka, strategia.
Pojedziemy na turniej czterech skoczni.
Historyczny moment, to nowy rozdział w historii polskich skoków. Dwóch Polaków jeszcze nie stanęło na podium na pierwszym i drugim miejscu w zawodach Pucharu Świata. Marku, tak jak wspominałeś, jutro nowy dzień, mam nadzieję, że...